Będzie wsparcie dla gmin szykanowanych przez Komisję Europejską z przyczyn ideologicznych, zapowiada minister sprawiedliwości i prokurator generalny Zbigniew Ziobro.
Komisarz do spraw równości Helena Dalli poinformowała pod koniec lipca o odrzuceniu sześciu wniosków o środki na projekty w ramach unijnego programu Partnerstwo Miast. W ich składanie, jak wskazała komisarz, zaangażowane były polskie władze lokalne, które przyjęły rezolucje dotyczące stref wolnych od L G B T lub praw rodzinnych. Środki blisko osiemdziesiąt tysięcy złotych straciła między innymi gmina Tuchów.
Mamy tutaj dobrą wiadomość dla tej gminy, ale też i w przyszłości dla każdej gminy, która byłaby szykanowana w ten sposób przez Komisję Europejską z przyczyn ideologicznych.
Ministerstwo Sprawiedliwości uwzględniło wniosek gminy Tuchów o wsparcie finansowe i przyznało jej kwotę ponad trzykrotnie wyższą od tej odebranej przez unijną komisarz. Przedstawiciele gminy Tuchów odebrali symboliczny czek na kwotę dwustu pięćdziesięciu tysięcy złotych.
Udzielamy wsparcia dla gminy, która ma tą agendę prorodzinną i angażuje się w wsparcie dla prawidłowo dobrze funkcjonujących rodzin, sprzeciwiając się narzucaniu sprzecznej z, z polską kulturą, tradycją, ale też i polskim porządkiem prawnym ideologii L G B T plus, ideologii gender, którą forsuje Komisja Europejska.
Na takie wsparcie będą też mogły liczyć inne gminy w Polsce.
Skieruję też, chciałbym przy okazji powiedzieć, wniosek do pana premiera Morawieckiego, abyśmy pomyśleli nad stworzeniem takiego stałego mechanizmu wsparcia dla tych gmin, które zgodnie z zapowiedziami pani komisarz Dalli mają być w przyszłości szykanowane ewentualnie za to, że wspierają politykę prorodzinną, za to, że udzielają wsparcia dla tradycyjnie rozumianej rodziny jako związku między kobietą i mężczyzną, za to, że chcą gwarantować, aby to rodzice mieli decydujący wpływ na sposób kształtowania, wychowania i edukacji swoich własnych dzieci. I takie gminy muszą wiedzieć, że polskie państwo stoi za nimi.